Zapraszamy teraz magister Małgorzatę Krawczyk, która opowie nam o jest pani, <laughs> dzień dobry, która opowie nam o Biblii górnictwa Georga Agricoli w zbiorach Biblioteki Głównej A G H w Krakowie. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Mogę korzystać. Dzień dobry Państwu. Chciałabym Państwa zainteresować materiałami związanymi z właśnie z tytułem De re metallica Georgiusa Agricoli. Jest to dokument przechowywany w zbiorach naszej biblioteki. Chcę podkreślić, że Biblioteki Technicznej, tak dla odmiany być może, która tradycyjnie od samego początku związana jest z górnictwem, hutnictwem i metalurgią. Planuję to opowiedzieć według przyjętych przeze mnie reguł. I chciałam dodać, że określone daty i wydarzenia skłoniły nas do tego, że jako miłośnicy książki, wszyscy wiemy, co te daty oznaczają, dla mnie dwie ostatnie są szczególnie w związku z tym, o czym będę opowiadała, są szczególne i wiążą nas tutaj i możemy jako miłośnicy książek spotkać się w Krakowie i o nich rozprawiać. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym szóstym roku Georgius Agricola, właściwie zostało wydane jego dzieło, które napisał w języku angielskim. Był Niemcem, mógł napisać ten dokument w języku niemieckim, ale tego nie uczynił. Dlaczego? Ponieważ jako wykształcony człowiek i będący już pod bardzo silną, nie, silnym wpływem humanizmu, nie, napisał to dzieło w języku łacińskim, chcąc również wypłynąć jakby na szersze kręgi osób, które będą miały kontakt z tym dziełem, jak również liczył zapewne na większe uznanie. Grafika wskazuje, że w jakiś sposób wszystko będzie się skupiało w Bibliotece Głównej A G H. Dlaczego? W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku ukazały się dwie ważne publikacje. To była druga edycja tego dzieła, wydana w dwóch wersjach językowych, właśnie w tej pierwotnej łacińskiej i w tej drugiej, będącej tłumaczeniem, powstało ono później po pierwowzorze. I oba przykłady będące z tych wydań, dwa woluminy tego samego dzieła, trafiły do zbiorów Biblioteki Głównej. Pytanie dlaczego? Jeżeli mamy do czynienia w sytuacji, kiedy tak nieczęsto zdarza nam się mieć bliski kontakt ze starymi drukami, z drukami wyjątkowymi, cennymi, Unikatowymi tej klasy, rodzi się wiele pytań. Czy jest jeszcze jakaś inna biblioteka, która takie woluminy posiada? W jaki sposób one dotarły do naszej biblioteki? Czy możemy ustalić, kto wcześniej z nich korzystał, kto był właścicielem?
Czy moglibyśmy prosić mikrofon troszeczkę wyżej, bo
Wyżej. Proszę bardzo. Czy możemy w końcu powiedzieć coś więcej o autorze i czy uda nam się odpowiedzieć na te pytania? Ważne jest też to, że w tym całokształcie informacji o Agricoli warto wspomnieć, że on wywiera również wpływ współcześnie na naukę, bardzo często jest cytowany i warto podkreślić, że wraz z wydaniem jego publikacji ta rola się nie skończyła. Należało wyznaczyć sobie drogę, którą pójdziemy, aby odpowiedzieć na te wszystkie nurtujące pytania. I te etapy zawierały między innymi przegląd cyfrowych źródeł informacji o zasobach w bibliotekach polskich. Przejrzeć trzeba było i zanalizować dokumentację biblioteczną o wpływach do biblioteki różnych księgozbiorów, wreszcie przystąpić do zbadania samych starodruków, porównać je, wykazać, czym się różnią, o czym są, jak wyglądają, jaki jest stan ich zachowania i po prostu w jaki sposób je ocenić. Mając takie charakterystyki, można wyciągnąć pewne określone wnioski i mieć na to jakiś wspólny ogląd. Pierwsze ustalenia pozwoliły określić, że między innymi wolumin z tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku znajduje się w zbiorach Biblioteki Głównej Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich we Wrocławiu. Drugi wolumin w Bibliotece Głównej A G H wraz z niemiecką wersją. Chcę tutaj bardzo stanowczo podkreślić, że te informacje pochodzą z przeglądu elektronicznych źródeł informacji i jako bibliotekarze praktycy możemy powiedzieć, że nie tylko te biblioteki mogą być w posiadaniu tych egzemplarzy, no ale o tym na razie milczą jeszcze elektroniczne źródła informacji. Mamy nadzieję, że to jest przecież tylko kwestia czasu. W dalszym ciągu badań okazało się, że z dokumentacji dotyczącej wpływów istnieje wpis rachunku dotyczący zakupu De re metallica w wersji łacińskiej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w ówczesnej księgarni Domu Książki. Druga, drugi ślad o drugim woluminie mamy zawarty na ostatniej, na całkiem ostatniej stronie starodruku. Jest on poczyniony odręcznym wpisem ołówkiem ówczesnego profesora Akademii, profesora Jerzego Buzka, który napisał, że książka ta została przekazana przez inżyniera Naturskiego. Na ilustracji jest to niewyraźnie pokazane, ponieważ no, upływ czasu też robi swoje i niektóre zapisy są mniej wyraźne. Profesor Jerzy Buzek prawdopodobnie współpracował z inżynierem Naturskim. Profesor Jerzy Buzek założył ówczesny, był jednym z współzałożycieli ówczesnego Wydziału Odlewnictwa, ściśle związanego z procesami metalurgicznymi przecież, a inżynier Naturski był górnikiem. Niestety podczas prac zginął tragicznie podczas podkładania ładunku wybuchowego w kopalni. Analiza informacji o historycznych powiązaniach zawodowych, naukowych niektórych osób w uczelni sprawiła, że te osoby jak najbardziej są wpisane w historię i tradycje górniczo-hutniczo-metalurgiczne. Kiedy przeglądamy informacje związane z Georgiusem Agricolą, czasami spotykamy obok inne nazwisko, Georg Bauer. W końcu kim on był? Georg Bauer czy Georgius Agricola? W obszerniejszych informacjach biograficznych, które zawarłam w swoim artykule, nie, szerzej to omówiłam, ale chcę powiedzieć, że Georgius Agricola urodził się jako Georg Bauer w rodzinie Bauerów. Jego ojciec był sukiennikiem. Georgius miał jeszcze trzech braci i co istotne, nie tylko sam Georgius, ale również ci bracia ukończyli studia wyższe na Uniwersytecie w Lipsku, a Georgius skierował potem swoje dalsze kroki w dziedzinie większej edukacji na uniwersytety włoskie, kończąc je z znakomitymi rezultatami i z przywiezioną stamtąd wiedzą oraz jeszcze może bardziej otwartą głową na nowości, jakby można to było powiedzieć, przystąpił do swojej zawodowej pracy jako lekarz, bo między innymi zdobył we Włoszech wykształcenie medyczne. Pracował w rodzinnych stronach jako lekarz, tam osiadł i założył rodzinę. Kiedy przychodzili do niego pacjenci, byli to najczęściej górnicy, a także administratorzy kopalń i oni zwierzali mu się ze swoich problemów, a Agricola wykorzystywał te informacje jako pierwotne, które sprawiły, że potem bardzo często nie tylko wykorzystywał je do swoich dalszych działań, badań, analiz, ale także uzyskane tą drogą informacje próbował niejako usprawnić. Między innymi oczywiście jest to związane z całokształtem jego prac związanych z górnictwem i przemysłem, można powiedzieć, początkami przemysłu wydobywczego i później przetwórczego różnych kopalin, ale również z usprawnianiem pracy, trudnej pracy górników i hutników na swoich stanowiskach. Do tej pory zresztą często Georgius Agricola jest cytowany również w źródłach medycznych, też przy okazji badań. Trochę mnie to zdziwiło i wydawało mi się, że źle krążę koło poszukiwań na ten temat, bo byłam bardzo skoncentrowana na tym, co wiąże się z górnictwem, metalurgią i tak dalej. A tu się okazuje, że bardzo często jest powiązany również ze źródłami dotyczącymi medycyny, ponieważ on zadbał również o pracowników w trudnych warunkach W środowisku górniczym między innymi zaradził, jak unikać na przykład zawodowej choroby związanej z pylicą. Kiedy ma się stosunkowo rzadki kontakt ze starymi drukami, nie jest to codziennością. Nie tylko mamy świadomość, że są to druki wyjątkowe, rzadkie, cenne, ale mamy też jakby określony stosunek do tego emocjonalny, ponieważ jest to, mamy świadomość, że jest to coś unikatowego. W przypadku posiadanych przez nas zbiorów łacińska wersja jest nieco lepiej zachowaną. Wydaje się, że okładki, które się przechowały, są oryginalne. Zagięte są lekko w stronę grzbietu ciętych kart, które nie noszą na sobie śladu malowania. Grzbiet wydaje się być gładki, bez charakterystycznych śladów garbków i zawiera króciutkie informacje o autorze, tytule i dacie wydania książki. Starsza wersja niemiecka nie zachowała oryginalnej kapitałki, natomiast łacińska ma taką misternie wykonaną w dwóch charakterystycznych barwach tą kapitałkę. Przechowywane są w specjalnie przygotowanych dla nich kasetach. Obie książki są po renowacji. Kiedy otwieramy łacińską wersję De re metallica, od razu spoglądamy na kolorowy papier dekoracyjny i mamy takie wrażenie, że książka, chociaż wydaje się, że jest duża, powinna być ciężka. Kiedy bierzemy ją do ręki, mamy wrażenie, że jest ona jakby za lekka. Być może za sprawą tego, że była wydrukowana obie wersje na papierze czerpanym, który wraz z upływem lat stał się bardziej kruchy, niemal przeźroczysty, niemniej jednak zachował na sobie te wartościowe ślady druku. Czasami widać mniej lub bardziej odbity klocek, który troszeczkę ten bardziej odbity bardziej zaciemnia może stronę. Niemniej jednak trzeba zwrócić uwagę, że czcionka i druk są bardzo staranne i wyraźne. W przypadku łacińskiego tekstu antykwa jest elegancka, zwłaszcza w wersji pochyłej, kiedy znaki, te, te wykończenia czcionki sprawiają, że ona jest taka bardziej wyjątkowa. Druk niemiecki jest zapisany szwabachą i tylko na jednej stronie, stronie tytułowej, która się później ukaże, występuje odrobina czerwonej farby, która trochę różnicuje te dwa druki. Układ testu, tekstu jest raczej jednokolumnowy z wyjątkiem druku łacińskiego, który zawiera, oprócz tej głównej części dwunastu ksiąg, dwunastu jak gdyby rozdziałów, zawiera spisy, które Agricola poczynił na, dla wygody przyszłego czytelnika, ponieważ Zamierzył, że książka ma zawierać przede wszystkim informacje praktyczne, to sporządził kilka spisów. Są również takie, które, jak wtedy wypadało, odniósł się jeszcze do starożytności, bowiem wymienił znanych pisarzy ze starożytności, którzy go inspirowali do opisywania różnych jeszcze fragmentów w tych książkach, między innymi w odniesieniu do zwierząt podziemnych i takiego trochę może magicznego świata. Niemniej jednak, przystępując do pisania o sprawach związanych z wydobywaniem kruszców na przykład i potem kolejnych procesów, używał różnego rodzaju narzędzi, które opisywał w książce i podawał nawet strony występowania w swoim dziele. Byłoby to być może użyteczne. Co ważne, chcę tu podkreślić, że wymienił czterdzieści trzy wpisy z nazwami kopalń, które wymienił na kartach swojej książki. Kiedy przegląda się starodruk, no, zwłaszcza po raz pierwszy, ma się z tym do czynienia, jest ciekawe, co się znajdzie na kolejnych kartach. Nie zawsze jest to możliwe i, i możemy takie rzeczy wykazać. Wersja łacińska zawiera ich trochę mniej, ma więcej współczesnych oznaczeń i wpisów, natomiast wersja niemiecka bardziej obfituje w różnego rodzaju zapisy, wpisy. Często dotyczą one, do, myślę, miejsca przechowywania, ale zdarzają się na marginesie również odrębne, odręczne notatki sporządzone piórem, być może przez jednego z właścicieli, który pozwolił sobie może na jakieś uwagi, dywagacje z autorem. Najważniejszą rzeczą, jaką Agricola poczynił w swojej książce, być może oprócz tej wiedzy teoretycznej i bardzo praktycznej, którą tam zawarł, są ilustracje, ponieważ on uważał, że nie ma sensu rozpisywać się za bardzo tekst, w tekście o różnych rzeczach, skoro można zobrazować to ilustracjami, które być może będą nawet bardziej pomocne. W związku z tym w tym kształcie i, i wyobrażeniu o przyszłości swojego dzieła zamierzył, że będą to niezwykłe ilustracje. Zlecił je oczywiście, no, chyba można tak powiedzieć, artystom mającym szczególne uzdolnienia zarówno w kwestii rysunku, jak i potem drzeworytu. Zresztą bardzo starał się o to, żeby one nabrały takiego eleganckiego charakteru, żeby zgodnie odpowiadały z tym, co sobie zamierzył. Często zlecał zmiany i niestety chyba za sprawą tych dwustu siedemdziesięciu drzeworytów niestety nie doczekał się wydania tej swojej książki, bowiem druk ukazał się Rok po jego śmierci. Ilustracje pokazują na początku skład gleby, a ponieważ rosło wtedy zainteresowanie tym, co w tej glebie można znaleźć i jak wykorzystać, trzeba było również ukazać, jakie są cechy potrzebne tych osób, które mają o to zadbać, czego się muszą nauczyć i w jaki sposób to wszystko wykorzystać. Warto zwrócić uwagę na machiny i urządzenia, które były wówczas jak najbardziej w użyciu. Więc nie są to jakieś wyimaginowane obrazy, tylko one dokumentują to, czym się również wówczas posługiwano. Więc możemy tutaj poznać warsztat pracy górnika, hutnika, później metalurga, a także innych, którzy zostali również przedstawieni na tych ilustracjach. Często jest to taki jakby plan ogólny. Tutaj mamy na przykład szkic pionowych i poziomych chodników w kopalni. Obok pracownik ciężko pracujący na jednym z urządzeń. Można było również dostrzec geodetę, który mierzył głębokość szybu, być może dokonywał pomiaru za pomocą takiego urządzenia. Użytkownik takiej książki, czy też czytelnik jeszcze wtedy, mógł przyjrzeć się różnego rodzaju narzędziom, które zostały nie tylko opisane, ale zmierzone, bo i takie się znajdowały. Wykazano różne sposoby narzędzi, którymi należało się posłużyć w określonych sytuacjach. Często mówi się o tych rysunkach, że są to rysunki techniczne, dlatego że zawierają bardzo często szczegółowe opisy, a także wymiary na przykład budowli kopalń. Bardzo ważną rzeczą było zadbanie o prawidłowe warunki pracy. Bez powietrza nie ma życia. Zastosowane przykłady na ilustracjach tutaj pokazane. Jedna z prawej strony to są miechy, które wpompowują powietrze do środka, czyli do, do kopalni, do chodników wydobywczych, a tutaj po lewej stronie jest fragment jakiegoś innego urządzenia, które zaciągało powietrze z przestrzeni i w odpowiedni sposób je przesyłało wewnątrz. Urządzenia były naprawdę okazałe. W głównej mierze były sporządzone z drewna, bo to był taki podstawowy surowiec, trzeba go było najpierw na dół sprowadzić, a potem posługiwano się wykonanymi z niego urządzeniami. Jest tutaj przykład jednej z takich większych maszyn, która służyła do wydobywania urobku albo nawet wody na zewnątrz. W czasach Agricoli przemysł górniczy rozwijał się w różnych regionach i Agricola na stronach swojej książki wskazał, że również w Polonii mają piece do wytopu, są to piece kopulaste i podobną techniką opartą na, na tymże dziele interesowali się profesorowie, między innymi profesor Krupkowski i Maślankiewicz, związani z uczelniami krakowskimi. Pisali również artykuły na ten temat i odnosili się do różnego rodzaju zjawisk, które opisywał Agricola. Po prawej stronie mamy przykład ilustracji obrazującej wytop metalu. Pod ilustracją była łacińska, łacińska nazwa panes, czyli chlebki. Ja też to tak nazywam, często spotykam taką formę na ilustracjach i mogą to być chlebki ołowiane bądź inne. I dla takiego ciekawego zobrazowania w jednej z publikacji autorki właśnie z Akademii Górniczo-Hutniczej nawiązywały do tego dzieła, opisując, że w dwa tysiące piątym roku podczas prac renowacyjnych pod płytą rynku głównego znaleziono taki właśnie bochenek zagubiony, być może jeszcze z okresu, kiedy takie prace i, i, i waga probiercza tutaj funkcjonowała. Co ciekawe, taki chlebek ważył kilkaset kilogramów. Sztukę, sztuka probiercza była jak gdyby rozwijana już później i są tutaj przykłady dwóch pieców, w których były wypalane różne metale, a Agricola tutaj podał przykład odważników probierczych, które były tutaj niezwykle pomocne. Obydwa woluminy, zarówno wersja łacińska, jak i niemiecka, zostały poddane renowacji. Na stronach możemy tutaj zobaczyć różnicę pomiędzy tymi stronami, ponieważ jedna jest taka raczej dobrze zachowana, a druga nosi ślady zniszczenia, a następnie uzupełnienia w wyniku renowacji. Skoro finaliki, to powoli zbliżamy się już do końca. Jest to jeden z przykładów mówiących o tym, czym się różnią obydwa woluminy. W każdym z nich został opracowany jeden element tak, tego typu zdobniczy, który, które między sobą są podobne na pierwszy rzut oka, ale się trochę różnią i pierwsze przykłady już dzisiaj mieliśmy okazję widzieć w pierwszym wystąpieniu. Wydaje się, że są bardzo podobne, chociaż są to różne druki, ten jest druk obcojęzyczny, ale w jakiś sposób to wszystko jakby łączy się w tej historii związanej z, wynale- z wynalezieniem druku. Przy, zostały porównane obydwa woluminy pod względem elementów, które je różnią, takie, które są podobne i, i inne, i wykazano, że różne są też źródła wpływu, jest inny język, inny stan zachowania, inny ciężar i tak dalej. Co jest istotne i pragnę to podkreślić, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku zostało opublikowane tłumaczenie w wykonaniu małżeństwa Hooverów Pan Hoover był późniejszym prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale był górnikiem. Jego żona była absolwentką geologii, znała doskonale łacinę i potrzeba znajomości tekstu z dzieła Agricoli, które przez dwieście lat po jego opublikowaniu było takim niemalże podręcznikiem z zakresu górnictwa, jak słusznie pani nazwała Biblią górnictwa w ogóle, bo tak też często się mówi. Zaistniała potrzeba, ażeby takie dzieło powstało w języku angielskim. Przyczynili się do tego tłumaczenia w znaczący sposób, ponieważ trwało to pięć lat. Opracowali specjalne przypisy objaśniające niektóre występujące tam określenia i w ten sposób powstało, można powiedzieć, szczególne dzieło, takie odrębne dzieło w formie opracowania. Trzeba przyznać, że te woluminy, które w tym tysiąc dziewięćset dwunastym roku się ukazały, również były szczególnie elegancko wydane i stanowiły później podstawę do kolekcji specjalnych. Podsumowując moje badania, mogę powiedzieć, że udało mi się uzyskać odpowiedzi na wszystkie pytania i tą drogą również chciałabym złożyć serdeczne podziękowania wszystkim tym, którzy pomogli mi w udostępnieniu tego dzieła, ponieważ nie jest to rzeczą oczywistą. Dziękuję bardzo, pozostaję w kontakcie.